Przed Państwem klub Aikido, Giżycki Klub Aikido. Istniejemy już tak naprawdę szesnaście lat w Giżycku, po prostu już tyle lat trenujemy. Mamy wielu wychowanków i w tej chwili spróbujemy Państwu zaprezentować sztukę walki Aikido. Proszę, Sławku. Aikido jest to sztuka walki, rodem generalnie z Japonii. Tam ma swoje korzenie. Morihei Ueshiba był to człowiek, który ćwiczył różne rzeczy, który ćwiczył różne rzeczy, między innymi jiu-jitsu, karate, a może karate to przesadziłem, ale różnego rodzaju odmiany jiu-jitsu. Zajmował się szermierką, zajmował się łucznictwem, zajmował się kendo, zajmował się jaido, wieloma rzeczami, ale w końcu w którymś roku stwierdził, że tak naprawdę ćwiczenie po prostu po to tylko, żeby, żeby yy, sztuki walki, po to tylko, żeby nauczyć raz, raz, żeby tylko nauczyć się, jak po prostu pokonywać inne osoby, to jest troszeczkę za mało jak na sztuki walki. I zmodyfikował troszeczkę sztuki walki w taki sposób, żeby były one do ćwiczenia przez całe życie, czyli dla zdrowia przede wszystkim, dla rekreacji. Dzisiaj bardzo dużo osób ćwiczy po to, żeby po prostu być sprawnym. Ale nie zapomina, nie możemy zapomnieć o tym, że każda technika, jaką wykonujemy, w tych również i podczas tych pokazów, ma swoje źródło i korzenie po prostu z pola walki. W Aikido bardzo dużą uwagę W Aikido bardzo dużą uwagę zwraca się właśnie na to, żeby oszczędzać swoje ciało, żeby po prostu w trakcie ćwiczeń, w trakcie technik, również i partnerowi, który wykonuje ataki, nic się nie stało, żeby on wstał sobie, był zdrowy i był szczęśliwy, tak? Dlatego między innymi bardzo dużą uwagę zwraca się również na umiejętność padania. Jest to sztuka ukemi. Sztuka ukemi. Osobiście uważam, że powinno się znać pady. W każdej szkole powinno się tego typu rzeczy uczyć, ponieważ nie trudno jest po prostu poślizgnąć się, ale czasami brak dobrego nawyku. A jednak dobry nawyk powoduje to, że to, że tych uszkodzeń, kontuzji jest dużo mniej wówczas. Dlatego w Aikido bardzo dużą uwagę się zwraca na umiejętność padania.
Raz. W klubie Aikido w tej chwili najmłodsi, że tak powiem, reprezentanci, ale nie najmłodsi stażem, ale najmłodsi stopniami, tak? Mamy okazję zobaczyć techniki. Czasami, kiedy patrzymy na Aikido, wydaje nam się, że to jest wszystko takie proste i łatwe, ale chciałbym tylko powiedzieć, że, że niestety, ale w Aikido efekty przychodzą z wiekiem, czyli z kilkoma lat ćwiczeń dopiero widać precyzję, dopiero widać dokładność, dopiero wówczas widać tak naprawdę harmonię, ponieważ Aikido to jest pewnego rodzaju harmonia. Słowo ai znaczy harmonia. Tak, bardzo proszę o brawa za występ, za pokazy. Jest to, przed chwilą wystąpiła przed Państwem grupa, która ćwiczy około roku czasu. W tej chwili już wystąpią osoby, które ćwiczą dłużej, ponad rok czasu. Dawid. Dawid.
Proste ćwiczenia gimnastyczne. Oczywiście nie, w, w naszym klubie to nie jest jak gdyby podstawa do ćwiczeń, ale czasami niektóre elementy również, że tak powiem, akcentujemy po to, żeby wzrastała sprawność, po to, żeby po prostu ćwiczyć różnego rodzaju rzeczy, nie tylko pompki, nie tylko przysiady, ale również proste ćwiczenia koordynacyjne. Tak, tak chcę tylko dopowiedzieć, że Aikido jest jedną ze sztuk walk i w ogóle jedną z niewielu dyscyplin sportu, która bardzo mocno rozwija koordynację ruchową. Koordynacja ruchowa wpływa również na to, że e, osoby, które po prostu gorzej piszą, gorzej w jakiś tam sposób inny e, niektóre rzeczy wykonują, dzięki poprawianiu koordynacji ruchowej mają możliwość wówczas e, tych umiejętności, czy tych braków w niektórych umiejętnościach po prostu nadrabiać szybciej. I w tej chwili średnio zaawansowana grupa zaprezentuje Państwu już troszeczkę inne techniki z innych ataków. Ja tak chciałbym tylko jeszcze powiedzieć parę słów o samym Aikido i o naszym klubie. <clears throat> Aikido generalnie jest młodą sztuką walki. Jak już powiedziałem, Morihei już chyba troszeczkę wyjął z innych sztuk walk niektóre elementy, niektóre techniki i tak skomplikował, tak zorganizował wszystko, żeby to wszystko było zakończone z, z pożytkiem również i dla tej, dla tej osoby, która upada, tak? Widzimy, że za każdym razem nie ma niszczących technik. W Aikido bardzo mocno się akcentuje to, żeby nie było agresji, żeby po prostu nie było uderzeń za dużo, żeby nie było kopnięć za dużo. Raczej Aikido jest skierowane na to, żeby były techniki samoobrony, przede wszystkim tylko i wyłącznie, ale bez uderzeń, bo samoobrona może być oczywiście również z wykorzystaniem uderzeń, natomiast Aikido jest z wykorzystaniem technik, zejść z linii ataku, to jest bardzo istotne, z wykorzystaniem dźwigni, które tak jak Państwo widzą, to nie jest tak, że te osoby padają tylko i wyłącznie dlatego, że się tak tu umówiliśmy. Oczywiście, że tak jest. Natomiast to jest również efektem tego, że została zastosowana dźwignia, która powoduje wykręcenie i partner, który umie już padać, po prostu może dzięki temu po prostu sobie swobodnie się przewrócić, bez żadnej krzywdy dla siebie. Jeżeli chodzi o Giżycki Klub Aikido natomiast, to oczywiście nazywam się Jacek Szpakowski, nie przedstawiłem się, ale przepraszam za, za, za to wszystko. Zaaferowany jestem po prostu tą dzisiejszą całą akcją. Natomiast, natomiast mamy tak, że klub rzeczywiście istnieje już ponad szesnaście lat. Wcześniej trenowaliśmy w różnych warunkach. Teraz po prostu trenujemy na miejscu, na macie.
Jest to bardzo bezpieczne, również i dla dzieci. Bardzo dużo wychowanków, którzy już osiągnęli swoje stopnie mistrzowskie w klubie mamy. Przez szesnaście lat dorobiliśmy, dorobiliśmy się około ośmiu osób, które mają już pierwsze, drugie dany i wyrosły tylko i wyłącznie dzięki temu, że po prostu ćwiczyły tutaj w tym klubie Aikido. Jeżeli chodzi o dorobek jako Aikido, jest to bardzo duży, ponieważ generalnie, żeby w Aikido zdobyć stopień pierwszego dana, czyli tak zwany czarny mistrzowski pas, to trzeba troszeczkę dłużej poćwiczyć, około ośmiu do dziesięciu lat czasami. Nie jest to łatwa sztuka walki, ale dająca bardzo dużo satysfakcji i, i potrafiąca po prostu czynić to, że, że można przez długi okres czasu ćwiczyć. E, hasłem takim przewodnim klubu jest również to, że ćwiczymy od czwartego do sto czwartego roku życia. Em, jest to możliwe tylko i wyłącznie dzięki temu, że tak jak powiedziałem, nie nastawione jest tutaj na, e, twardość stylu, tylko raczej na łagodność, miękkość i przede wszystkim na techniki związane z samoobroną. W tej chwili w klubie trenuje około stu osób. Są to oczywiście różne grupy zaawansowania, różne grupy wiekowe. Praktycznie do klubu chodzą już dzieci od czterech lat, z tym, że grupa cztero-sześcioletnia ćwiczy przede wszystkim tylko i wyłącznie, e, gimnastykę, bardziej ćwiczenia ogólnorozwojowe, zabawy i poprzez zabawę trafiamy po prostu do dzieci. Bardzo proszę o gromkie brawa, bardzo proszę o gromkie brawa. Dziękuję bardzo. Teraz mamy troszeczkę już grupę juniorów, która dłużej już ćwiczy. Chcę tylko powiedzieć, że grupa juniorów sama już przygotowuje się do pokazu, jest bardziej samodzielna, ma już znajomość więcej, większej ilości technik, ale też również powoli w Aikido jest, zresztą w różnych sztukach walki jest podobnie, że najpierw się uczymy podstaw, podstawowych uderzeń, podstawowych technik samoobrony, podstawowych padów, rzutów, a później dopiero zastosowania również technik sztuk walki danego stylu w samoobronie, że tak powiem, w różnych możliwościach, w różnych sytuacjach.
Bardzo. Teraz Państwo mogą widzieć po prostu, że rzeczywiście to jest, tak jak mówiłem, techniki aikido. Osoby padające przygotowane są do tego, żeby wykonywać pady, przewroty i <clears throat> tak jak powiedziałem, na tym właśnie aikido polega, żeby się nauczyć, przygotować właśnie do takiego bezpiecznego ćwiczenia, po to, żeby tak naprawdę ciało cały czas wzrastało w siłę, wzrastało w zdrowie, a nie żeby było kontuzjowane. Dziękujemy bardzo. Proszę, następna grupa.